Słuchaj, późno już nie będę dzwonił, żeby cię nie budzić. Dopiero teraz odsłuchałem, co tam dzisiaj nagrywałeś. To pomyślałem, że od razu sprostuję. Nie, absolutnie nic do ciebie nie mam, ani nawet do tej Milenki, oprócz tego, co wcześniej powiedziałem. I nie zamierzam się tym w ogóle zajmować. Przecież, kurwa, 2-3 miesiące jestem cicho, w ogóle zero tematu. Pewnie dobrze wiesz, że mi też zależy, żeby Nowak stanął przed sądem i wiele, wiele już w życiu poświęciłem, żeby tak było, nie? I zależy mi na tym. Na pewno nie chcę jakoś tego torpedować, szkodzić. To nie o to chodzi. Jest problem z tym Kawulą, bo jeśli typ, już pomijam, kurwa, że publicznie, to też jest pojebane, chce do mopsu w Wadowicach pisać, że jestem pedofilem, no to uważam, że ma problem. I uważam, że powinien ten problem z nim rozwiązać. Mój problem z nim, no muszę go, kurwa, zgłosić, to jest przegięcie pały. Natomiast wyjaśnię, o co chodzi z tymi mediami, bo widzę, że też nie źle. Tak mówiąc w skrócie, różni dziennikarze, którzy już pisali o tym, no ci ogólnopolscy, generalnie jak z nimi rozmawiam, to sytuacja jest taka, że Kawula robi swoje na boku i wymyślił sobie, że zrobi z Bogutka drugiego Nowaka i te wszystkie elaboraty, które wypisuje, one też trafiają do dziennikarzy. I on chce, żeby jakby na fali Nowaka też się zająć tym Bogutkiem. Przynosi to taki efekt, że no nie jest kurwa traktowany serio i dziwnie to wygląda i po prostu większość chce odbijać od tematu, tak jak wiesz, są różne redakcje takie, które najpierw robią sesje jakieś zdjęciowe, a potem powstaje tekst, więc domyślasz się, o jaki może chodzić. No i potem jest tak, że to mi wytłumaczyła właśnie jedna z tych dziennikarek, że to wygląda, jakby jakieś wariaty pisały na innych wariatów, no i w ogóle się nie chcą za to brać, nie? Po prostu przestałem traktować poważnie takich klientów. No jak sobie gościu wymyślił, żeby zrobić ze mnie drugiego Nowaka, no to nie przejdzie. No i słyszałem w redakcjach, że generalnie, do niektórych oczywiście, że no, gość jest spalony, nie? Że jest jakiś nawiedzony, że to są jakieś potyczki patostreamerów. I to nie ode mnie to wyszło. To ci dziennikarze mi tak tłumaczyli, nie?
Ja tam chciałem, wiesz, te wszystkie tematy tam popchnąć, w sensie nie żebym ja coś robił, tylko żeby tam właśnie coś było, nie właśnie, albo o tobie, albo o nim. Natomiast zresztą jak miesiąc temu wysłałem do wszystkich dziennikarzy tam takie bieżące info, to każdemu podałem namiary na ciebie, nie? Do Kawuli zresztą nie, bo nie miałem. Natomiast sytuacja jest taka, że to wygląda, jakby jakieś wariaty pisały na innych wariatów, no i w ogóle się nie chcą za to brać, nie? Po prostu przestałem traktować poważnie takich klientów. No jak sobie gościu wymyślił, żeby zrobić ze mnie drugiego Nowaka, no to nie przejdzie. No i słyszałem w redakcjach, że generalnie, do niektórych oczywiście, że no, gość jest spalony, nie? Że jest jakiś nawiedzony, że to są jakieś potyczki patostreamerów. I to nie ode mnie to wyszło. To ci dziennikarze mi tak tłumaczyli, nie? Ja tam chciałem, wiesz, te wszystkie tematy tam popchnąć, w sensie nie żebym ja coś robił, tylko żeby tam właśnie coś było, nie? Właśnie, albo o tobie, albo o nim. Natomiast zresztą jak miesiąc temu wysłałem do wszystkich dziennikarzy tam takie bieżące info, to każdemu podałem namiary na ciebie, nie? Do Kawuli zresztą nie, bo nie miałem. Natomiast sytuacja jest taka, że kilka dużych ogólnopolskich redakcji przez te głupie akcje uznało go za delikatnie mówiąc niepoważną osobę i raczej należy to odczytywać jako zakaz wjazdu dla Kawuli jako bohatera, nie? Historii. A ja swoje muszę zrobić, no, jeśli sobie wymyślił, że będzie pisał do MOPS-u czy tam DPS, no MOPS-u, nie? W Wadowicach, że jestem pedofilem i że trzeba wziąć pod opiekę moje dzieci, to typ ma problem i to uważam poważne. Tak samo groźby albo szantaż, że coś opublikuje albo coś zrobi, jak ja coś zrobię albo nie zrobię, to też jest przestępstwo i muszę niestety to zgłosić. Przykro mi, że to akurat, no wolałbym na lateksów zgłaszać tylko i wyłącznie, ale nie dał mi wyboru. Natomiast jasne, szanuję to, że nie masz z tym nic wspólnego i także w zawiadomieniach nie będę jakby wspominał ani o tobie oczywiście, ani o tej historii jakby tutaj. Podsumowując, potraktuj tą sprawę jako mój prywatny konflikt z Kawulą. No i liczę też, że w drugą stronę będzie tak samo.
To nie jest kwestia ani Nowaka tak naprawdę, ani Kononowicza, ani tak naprawdę twoja. Ale nie może być tak, że no gość się czuje bezkarny, myśli, że mu wszystko wolno, nie? Że jest kimś ponad. Nie ma tak, że on jest ponad prawem, on jest bezkarny, bo jest gwiazdą, bo się podpisał pod zawiadomieniem. No niestety nie. Natomiast nie jest to w żaden sposób związane z tobą i nie zamierzam cię w to mieszać, chyba że on cię wmiesza, no ale to już nie mam na to wpływu. Natomiast no, według tych ludzi, którzy o was pisali do tej pory, z tych dużych mediów, działania Kawuli te ostatnie, a to nie jest tak, że trzeba coś mówić. Oni też czytają, też potrafią wejść na wykop. Niektóre jego akcje szkodzą bardzo wizerunkowi, już nie samej sprawie, bo już sprawie nic nie zaszkodzi, ale wizerunkowi szkodzą. Także mi, podsumowując, Kawula stalkuje mi byłą żonę i zgłasza do MOPS-u, że mogę być pedofilem, żeby mi zabrali dzieci.